Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna give, never gonna give, never gonna give you up. Never gonna give, never gonna give. Never gonna give, never gonna give, never gonna give you up. Never gonna give, never gonna give.
Ej, dziewczyny, musimy się już szykować jakby do szkoły. A no tak, rzeczywiście, zupełnie zapomniałam. Tak, ja też. I ja. Czemu ty moim głosem powiedziałaś? A nie wiem. Dobra, ja też. Dobra, to szykujemy wszystkie książki i dopiero musimy pójść do szkoły i się ubrać i w ogóle i spakować, o. Ja wam naszykowałam wszystkie książki jakby i leżą na fotelu na przedpokoju. Więc możecie już się ubierać i iść do szkoły. Claudine śpi. Claudine, wstawaj w tej chwili! Już, dobra, wstaję. Czekaj, wstałam o 5 rano i mama się... Więc książki są na tym bardziej fioletowym fotelu w kwiatki. Bardziej fioletowym całym. Tak, ja właśnie Klaudowi pomogłam jakby te kurtki wam przyszykować, więc już jesteście gotowe, tylko musicie iść do szkoły. Ja mam też lekcję właśnie z tą pierwszą liceum i właśnie, no ja też będę szła do szkoły, więc możemy się przejść, jest ładny śnieg. Akurat do szkoły idzie się przez lasek, więc możemy ładnie pozwiedzać jakby teren. Okej! Bardzo fajny pomysł. Tak, fajny. To bierzcie książki i go do szkoły. To zakładamy buty. Najpierw zaniosę je na fotel. Dzień dobry, witajcie drodzy uczniowie. Dzisiaj rozpoczniemy temat o przysłówkach. To jest takie dla Was powtórzenie z klasy czwartej, z klasy 1-3 i z klasy czwartej, bo dawno tego nie powtarzaliśmy i powtórzymy jeszcze raz. Dobrze. Otwieramy na stronę 48. Przepraszam, 148.
Ja już, proszę panią, otworzyłam. Dobrze, Mandy? Tak, tak widzę. Proszę panią. Proszę panią, proszę panią. Tak, co się dzieje, Mausidis? Nie słyszy pani, że ktoś puka? Nie. Wytężmy słuch. A no rzeczywiście. Proszę. Dzień dobry, proszę pani, to ja. Kitty i chciałam że ja przyszłam później i w ogóle przepraszam, no bo mi samochód przysypał śniegiem i musiałam iść 25 kilometrów na piechotę. Wie pani, jak nogi potem rypią? Słyszę milczenie, dobra, nieważne. Siadam. Kitty, mówiłam ci coś na temat ubioru i nie ubieramy się w sukienki, pamiętasz? A no tak, tak czułam, że o czymś zapomniałam. Ta, no i nie zauważyłaś. Ja jestem przewodniczącą klasy i tak, powiem ci tyle. Jakby, no, ty się spóźniasz 25 minut na lekcję i do tego jeszcze przychodzisz w sukience. Kitty, naprawdę, ty musisz nad sobą popracować. Jestem zbyt idealna, żeby cokolwiek ze sobą robić. No co? Nieważne, nieważne. Nie, nieważne. No dobra. Powiedzcie dziewczynki Kitty, na którą stronę ma otworzyć. Ej, bo u nas w klasie ma być jakby nowa dziewczyna i wiecie, kto to będzie? Nie. Mousy! Żyje. Dobra, nie wiem, czy to ma być, powiedz. To ma być Cupid! Przeprowadza się i z Lenandii. No i teraz będzie chodziła do naszej szkoły i do naszej klasy. Jej! To fajnie. Czemu wszyscy się walają oprócz mnie? Tak się cieszę. Jej! Ej, możecie być trochę ciszej, bo ja się uczę na sprawdzian z polskiego. Bo w końcu od tego jest przerwa. Nie, przerwa jest od tego, żeby się bawić. No, przerwa jest od zabawy. Muszę się rozciągnąć, bo muszę umieć robić szpagat. Au, to nie jest takie proste. Bo wszystkie dziewczyny u mnie w klasie oprócz Niny umią robić szpagat, to ja też muszę. Ej, Fable, bo ja oglądam taki mega film o jakby o takich potworach i czarodziejach itp. Weź był mega i to nie był Harry Potter. A, chociaż Harry'ego Pottera też oglądam. Też jest bardzo mega, a teraz oglądam jakąś taką zupełnie odmienną część jakby Harry'ego Pottera, bo z Hogwartem, ale zupełnie co innego. Weź, to było epickie. Tak, musisz mi powiedzieć tytuł, ja też to muszę być. Ja też oglądałam fajny, zaczęłam oglądać Harry'ego Pottera itp., ale o tej części to ja nie wiedziałam. No weź, on jest mega i podam ci tytuł. Tylko sprawdzę.
Dobra, ja już wiem. I to tak, ten tytuł brzmi mniej więcej tak. I robię szpagat, patrzcie wszyscy! Dobra, już nie musi, dobra, już nie musicie, dobra, dobra, dobra. Ej, Claudie, wiesz co? Bo pomyślałam, że wiesz, dziewczyny od nas z domu, wiesz, Holly i Nina i w ogóle tej ich koleżanki, to one nie oglądają HP, Harry'ego Pottera, wiesz, o co chodzi? Tak, wiem. No, to mogłyby z nami obejrzeć całe, wiesz, wszystkie części. I no, by było fajnie, nie? Tak, i to wieczorem. O, wtedy by było dobrze. No, no właśnie, właśnie. Nauczyłam się wy, no nie, no na serio. Hej! Dziękujemy za to, że obejrzeliście nasz filmik o Frankenstein jest. Nie, nic. Bo dużo się nad nim napracowaliśmy. Było dużo efektów tła, dźwiękowych i w ogóle. Dużo edytowania i to nam zajęło, długo zajmuje to edytowanie, nie, no ponad pół godziny, jak nagrywałyśmy ten filmik, informację o drugim sezonie w aplikacji CapCut, to bardzo długo nam to zajęło. Tak, dlatego chciałybyśmy, żebyście docenili, że nagrywamy to dla was. Ponieważ takie filmiki, nawet dwuminutowe, to jest dla nich bardzo duże wyzwanie, a że 7 minut dla was nagrałyśmy, to jest, no, po prostu super. No, 8 chyba, tak? Tak, 8. No i to była dla nas ciężka, spora praca, dlatego docencie i do następnego. Pa, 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 pa. <laughs> Czemu my to tak długo mówimy? A nie wiem, dobra, pa, pa. Do zobaczenia, pa.